Witam wszystkich miłośników rajdów samochodowych i modelarstwa. A dlaczego tych dwóch rzeczy? Ponieważ są to moje największe pasje życiowe. Jest jeszcze rower, ale rower tak jest troszeczkę mniej. Słuchajcie, tymi słowami rozpocząłem swój film z zeszłorocznej edycji Rajdu Legend. Wtedy nazywał on się Pierwszy Dolnośląski Rajd Legend. W tym roku mamy nazwę Drugi Polski Rajd Legend. Jestem właśnie w drodze na to wspaniałe wydarzenie i jestem w miejscu dokładnie tym, w którym w zeszłym roku rozpocząłem film z pierwszego Dolnośląskiego Rajdu Legend. I w tym momencie chciałem Wam pokazać modele, które zabrałem ze sobą, związane właśnie z tą drugą edycją, a związane z Marcusem Gronholmem, związane z Leszkiem Kuzajem, ponieważ te gwiazdy będą na drugim polskim Rajdzie Legend. Myślę, że te modele pokażę Wam w późniejszej części filmu, ponieważ tak się szczęśliwie złożyło, że te modele są na wystawie poświęconej historii rajdów związanych z tym rejonem. Także na ten moment na dachu rajdówek nie mam, ale w trakcie mam nadzieję, że Wam je pokażę. Także nie przedłużając, lecimy dalej na drugi polski Rajd Legend. No i tradycyjnie należy upamiętnić wspaniałego kierowcę Mariana Bublewicza. dwudziestego piątego sierpnia tego roku obchodziłby siedemdziesiąte piąte urodziny, aczkolwiek wydaje mi się, że on po prostu ma siedemdziesiąt pięć lat. On jest w naszej pamięci i to powoduje, że raczej nie powinniśmy mówić, że obchodziłby, bo on ma siedemdziesiąt pięć lat. Pamiętamy o nim cały czas. I zobaczcie, co mamy na rajdzie Legend. Coś pięknego, patrzcie na to. Ale jazz. Rewelacja. I patrzcie teraz, kto tu jedzie. Czyżby to Krzysztof Hołowczyc? No fajnie by było, ale fajnie, że jest rajdówka w jego barwach. Jak to brzmi, no to jest Subaru. No, no i słuchajcie, czuję się jak w San Marino Rally Legend. Idziesz sobie drogą, a tu coś takiego. Patrzcie na to. Marcin Majcher. No nie, to jest lepsze. Rewelacja. Tak jest, słyszycie to? Coś pięknego. No rewelacja. Legasy w tych barwach, no nie. Beauty.
Czekaj.
Ale czas. No i co tu dużo mówić. Gazmot, K M E Gazmot Motorsport. To jest ten sprzęt. Patrick Snijers, Grzegorz Gaz. Rewelacja. No i co tu mamy? W tle cały czas rajdowe głosy, więc ja za bardzo nie będę tu się nic odzywał. Kolejna Sierra Bastos, no nie. Świetnie. No i zobaczmy, kolejne klasyczne Legacy. Robert Luty. Pięknie. Ach, niesamowita atmosfera. Kurczę, no. I łącznie z tym Audi będziemy mieli dwie, ponieważ jeszcze pan Olchawski będzie jechał Audi B grupą. Ajajaj, pięknie. No i proszę, nawet mamy Seicento. Kurczę, no, sam bym siadł w taką furkę. Może w przyszłości się uda. No i co? Cinquecento też jest. Też fajna fura. Ale tam już w tle mignęło coś szaleńczego. Megane Maxi. Masakra. I kolejna szaleńcza ośka. trzysta sześć Maxi. No nie. Polski Rajd Legend. Coś pięknego. No i Meganka Arka Kuli, który w swoim garażu ma jeszcze wiele niesamowitych rajdówek. Ale to będziemy podziwiać na O S-ach Polskiego Rajdu Legend. Piękna sprawa.
I zobaczcie teraz garaż firmy N A C. I ten pan, Paweł Molgo, tam jest właśnie, a za nim Marcus Gronholm. Spowodował to, że mamy Marcusa Gronholma na polskim rajdzie Legend. Zobaczcie, Skoda Octavia, Lancia zero trzydzieści siedem. No i największa niespodzianka. Peugeot dwieście sześć W R C i ten pan, Marcus Gronholm. Rewelacja. No i zobaczcie na kolejną historię. Żadna replika, oryginalny Focus W R C w barwach Janusza Kuliga z dwa tysiące drugiego roku Rajd Polski. Oj, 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 oj. Coś pięknego. Ja nie mogę. Coś pięknego. No i kadeciki stoją. Raz, dwa, trzy sztuki. Zobaczcie na to. No nie, no po prostu ilość i różnorodność rajdówek na drugim polskim rajdzie Legend miażdży. No i tutaj, drodzy Państwo, myślę, że będą bokersy leciały niemożliwej długości. To auto na pewno na to pozwala. No i zobaczcie, jak można było zrobić piękny samochód, zwykłe C dwa i zrobić z tego takiego potwora. Kurczę, dawne rajdówki to jednak było coś pięknego. No i kolejny piękny samochodzik. Zwykłe Clio, a jednak niezwykłe. Kurczę, no. Pięknie. Rewelacja. I proszę bardzo, sam pan Grzegorz, sprawca powstania tej pięknej rajdówki. No i tutaj mamy B M W. A tutaj proszę bardzo, dwie generacje Toyoty Celiki. Brakuje tylko jeszcze między nimi tutaj S T sto osiemdziesiąt pięć i mielibyśmy po kolei S T sto sześćdziesiąt pięć, a tu jest tak zwana dwieście pięć, pan Andrzej Kalitowicz i Maciej Wisławski. No naprawdę, jeżeli chodzi o Toyotę Celikę, to ja po prostu uwielbiam ten kształt dwieście pięć. Rewelacja.
No i proszę Państwa, czy jest ktoś, kto przyjechał na ten Rajd Legend i nie kojarzy tych barw? No rewelacja. Nie jest to co prawda pełny W R C, tylko body kit jest jako W R C, ale no i tak to wygląda niesamowicie. Rewelacja. No a tutaj... Ach, właśnie Ładina przejechała. Zobaczcie, kto tu pojedzie. Wiesław Stec. W samochodzie z jego własnej konstrukcji, czyli Fiesta Proto. No też niezła historia. No i Ładinka. Ja myślę, że ta załoga to będzie robić mega show na O S-ach. No i mamy to. Sprawca największego zamieszania na drugim polskim rajdzie Legend. Czyli kto? Zobaczcie na to. Tak, drodzy Państwo, to jest on, numer jeden. Samochodzik jedzie na B K. Kolejne przepiękne Subaru. Ach, jaj, jaj, jaj. Niesamowite to jest. Ja nie mogę. Po prostu sobie w Polanicy stoją na światłach trzy Lancie H F. Rewelacja. Teraz zobaczcie modele z mojej kolekcji, które są związane z rajdowymi trasami wokół Kłodzka. Wszystkie te modele można było obserwować na wystawie w Polanicy Zdroju, w pijalni wód mineralnych. Mamy tutaj siedemdziesiąty szósty rok, zwycięstwo w klasyfikacji generalnej Andrzej Jaroszewicz, Ryszard Żyszkowski. Rok dziewięćdziesiąty drugi Marian Bublewicz, Ryszard Żyszkowski. Trzecie miejsce. Rok dziewięćdziesiąty trzeci Paweł Przybylski, Krzysztof Gęborys, ponownie trzecie miejsce. No i słynna Celika z dziewięćdziesiątego szóstego roku. Krzysztof Hołowczyc, Maciej Wisławski wygrywają rajd Polski w klasyfikacji generalnej po dwudziestu latach przerwy. Od zwycięstwa Andrzeja Jaroszewicza minęło dwadzieścia lat i ponownie mieliśmy Polaka na najwyższym stopniu podium. Robert Herba, też dziewięćdziesiąty szósty rok. No i rok dziewięćdziesiąty siódmy, Krzysztof Hołowczyc, Maciej Wisławski, trzecie miejsce. Ale w dziewięćdziesiątym siódmym roku prawdziwą sensacją była ta załoga. Janusz Kulik, Jarosław Baran, Megane Maxi, drugie miejsce w klasyfikacji generalnej. Tutaj mamy Volkswagena Golfa, Polsat Tomasza Kuchara, Maćka Szczepaniaka, który aktualnie jest pilotem Kajetana Kajetanowicza. Tu mamy Rajd Elmot dziewięćdziesiąt dziewięć.
I ponownie rajd Polski. dwa tysiące pierwszy rok. Krzysztof Hołowczyc, Maciej Wisławski, niestety rajd nieukończony. I rok dwa tysiące drugi. Janusz Kulik, Jarosław Baran, zwycięstwo w klasyfikacji generalnej. No fajny zestawik. I jeszcze zobaczcie modele, które są bezpośrednio związane z legendami na drugim polskim rajdzie legend, czyli Leszek Kuzaj, Marcus Gronholm, ale mamy również Patryka Snijersa, Escorta, zobaczcie. Petro, Leszek Kurza-, Kuzaj, Andrzej Górski, Rajd Polski dziewięćdziesiąt dziewięć i słynne Błonia Krakowskie. Dwa koła urwane. Corolla mocne, Rajd Polski dwa tysiące jeden wygrany w klasyfikacji generalnej. I tutaj mamy przepiękne barwy dwieście sześć W R C Marlboro, Marcus Gronholm, Rajd Katalonii dwa tysiące trzy. No i Bastos Escort, też przepiękny, Rajd I P R dziewięćdziesiąt cztery. Piękna sprawa. Teraz zapraszam Was na kilka ujęć z O S-ów. Natomiast jeżeli chcecie zobaczyć naprawdę grube akcje z Rajdu Legend, to wbijajcie na YouTube'a, wpisujcie w wyszukiwarkę Polski Rajd Legend dwa tysiące dwadzieścia pięć i naprawdę zobaczycie tyle grubych akcji, przepięknych boków z Kłodzka, z O S-ów. Także mam nadzieję, że do zobaczenia na kolejnej edycji Rajdu Legend. Do zobaczenia.
Czopkę widzę.
Tak, tak, i hamował, no, no tak, i
Wow!
Jedzie, jedzie, straż ogniowa, trąbka gra, do remizy kilometry dwa.
Przyjąłem tak betony na pewno. Wiem, jak to jest. Patrz, to idzie teraz pięknie. A grupa.